Nagrywa! No to kochani, najnowszy puder z firmy Essence Fix and Last czternaście godzin i oni mają podobny puder, tylko że prasowany. Jest akurat puder e, sypki. Please remove. Ok. U. Ok, no to remove. O! I nie trzeba się zbytnio męczyć, bo tutaj już jest naklejka. Dobra. Jest bardzo biały. Bardzo delikatny, taki no naprawdę mega, mega delikatny. Doklepię sobie pędzelek, to jest akurat Jessup sto dziesięć Face Shape. Tak dość, no trochę mniej. I standardowo zacznę sobie od okolicy pod oczami. I powiem Wam, że on mi coś przypomina. On mi przypomina... Jeszcze nie chcę wyrokować, ale chyba... No, bardzo jest podobny, z tego co zauważam na ten moment, do Paese Puff Cloud. Tak, on robi flashback. I wygląda, spójrzcie na czoło. Czekajcie, ja Wam odwrócę kamerę w drugą stronę. Dobra. Teraz macie cztery K Ultra H D i spójrzcie, czoło. Nie zwracajcie uwagi na moje włosy. Ale y, wygląda bardzo, bardzo sucho. Więc to porównanie do Paese Puff Cloud jak na ten moment się nie sprawdza. Ewentualnie, no, jedyne, gdzie wygląda jak Paese, to jest pod okiem. I to jest jedyne. Czekajcie, bo znowu nic nie widzę. Teraz powinno być. Teraz powinno być lepiej. Dobra. Ym, no ten puder na razie, no zobaczymy, damy mu szansę. Ja zrobię to, co zwykle, czyli odświeżam twarz hydrolatem. Puder zareagował dosyć ok na hydrolat.
Blask na skórze wrócił i jest mniej pudrowa. Damy chwilkę, niech sobie to wchłonie. To się będzie wchłaniać, to chcę Wam również pokazać nowość y, od marki Essence. Jest to olejek do ust algowy i on jest taki zielono-niebieski. I ja mam kolor zero trzy. Ja już go nakładałam i powiem Wam, że on fajnie nawilża i widać, widzicie? Widać delikatnie niebiesko-zieloną poświatę. I niestety trzeba, jak chcemy nawilżenie takie fajne, trzeba go nałożyć kilka razy jednym takim swipe'em i wyciągnięciem. No za dużo nam to nie da. Mam najnowszą bazę od Essence, bazę pod cienie, Essence Prime. Sobie... O! Mega gęsta, nie pachnie. I to jest z tej serii Like a Boss. Oni mają z tej serii też... Ym, oni mają z tej serii też... No mów, rzęsy. Ja mam bardzo, chyba całą kolekcję właśnie tych rzęs. I tak, baza jest przeźroczysta i na dłoni jest taka mega, mega, mega gęsta. Natomiast przy kontakcie z ciepłem dłoni, z ciepłem palców robi się oleista. Spójrzcie. Rozkłada się bardzo fajnie, bardzo bezproblemowo. Tak, dwa najnowsze cienie pojedyncze. zero osiem i zero siedem. To jest zero osiem i to jest zero siedem. Zrobimy sobie słocze. O, bardzo ładne i nałożę je na całą powiekę, tylko nie wiem które. Ten zero siedem sprób... Uuu. O, jaki ładny. Ten zero osiem tutaj jakby połączymy. Ty, fajnie. Zrobimy tutaj bardzo piękny, mają błysk i one, nie wiem czy to chodzi o tą bazę, ale wydają się takie mega, mega, mega łatwe w rozprowadzeniu. Fajne są kremowe, bardzo łatwe. I co teraz zrobimy, to pędzelek.
Pozacieram granice i później dodam tylko bronzerka. Jestem w szoku. Bardzo mi się to podoba. Biorę mały pędzelek, ten kolor zero siedem i sobie tutaj nałożę wewnętrzny kącik i lekko na dolną powiekę, a na resztę dolnej powieki już pójdzie bronzer. Twarz wyschła i powiem Wam, że ten hydrolat dużo dał. Wygląda to dużo, dużo, dużo lepiej niż przed aplikacją hydrolatu. Eyelinery. Niech Was nie myli opakowanie, to nie są tusze, to są eyelinery. I wyszedł kolor brązowy i czarny. No i spójrzmy. Nie wiem, czy nałożyć brązowy, czy czarny. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mm, brązowy. Zrobimy brązową kreskę. To nie były najłatwiejsze kreski. Jak widzicie, wyszły też takie troszkę grubsze. Pigment jest y, mega super. One są matowe, znaczy ten akurat brązowy jest matowy. Y, wygląda to spoko, ale przez ten aplikator, który jest duży, te kreski są też... Kurde, nie. Mm-mm. Ta jaskółka, wech. Dużo lepiej, jak są takie krótsze. Oko mamy skończone. Teraz przechodzimy do twarzy. Ja sobie zrobię kontur, kontur, beką, różyk i przechodzimy do rozświetlacza od Diora. Bardzo mądrze, Ewelinka, nie włączyłaś kamery, ale pokazywałam Wam, że już brwi są zrobione. Użyłam e, Pink Honey z ostatniego wtorkowego odcineczka. Wypełniłam to, co mi brakowało, kredeczką od Max and More i używamy rozświetlacza od Diora. To jest mój pierwszy rozświetlacz z firmy Dior. Jest w kolorze zero trzy. I już tutaj Wam zrobię zbliżenie, żebyście się mogli pozachwycać razem ze mną. Mam nadzieję, że to widać. Spójrzcie. Przecież to jest, to jest piękne. Takie rozświetlacze ja kocham.
Kosztował na promocji czterdzieści eurów, więc to nie jest zbyt mało. No ale spójrzcie. Tu to jest ideał. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywał. Inaczej zamówię sobie jeszcze z dwa kolory. Jest, no, no nie powiecie, że nie jest piękny. Nie ma takiej opcji. On jest przepiękny, idealny. Mi się podoba bardzo. Wyłączymy lampę. Tak to go nie widać. Jestem wręcz oczarowana tym rozświetlaczem. To jest czysty brokat, błysk, bez żadnej bazy rozjaśniającej, kolorystycznej, czegokolwiek. Jest przepiękny. I to opakowanie, taka poduszeczka. Mega, mega. Tym oto sposobem przechodzimy do przedostatniej nowości. I jest nią maskara Lash Like a Boss Ultra Black. Ma taką szczoteczkę. Zobaczymy, co zrobi z moimi lichymi rzęskami. Byleby było widać. Szczoteczka mnie nie kuje, co jest wielkim plusem. Powiem Wam, że po jednej warstwie już dawno nie miałam takich rzęs. To może oznaczać tylko jedno. Kupię jeszcze z dwie. Naprawdę. Hit. Hit. Ja nie mam rzęs, a dzięki tej maskarze je mam. Pokazywałam Wam przez ostatnie kilka odcinków, gdzie się malowałam. Odcinków. Filmików, gdzie się malowałam. Pokazywałam Wam tamtą inną maskarę od Essence. Również jest boska, ale ta, gdzie nigdy nie była otwierana, po prostu przebija wszystko. Moi drodzy, dwie warstwy. Ja nie mam rzęs i teraz je mam. Przy dwóch warstwach również zostanę. Tu się lekko obrudziłam, nie szkodzi. Dobrze, ostatnią rzeczą, jaką testujemy, jest to e, What the Fake od Essence Plumping Lip Filler i on jest w odcieniu zero dwa i on ma powiększać usta. Jest mega gęsty.
O, czuję już mrowienie. Czuję miętkę. Mi się wydaje, że ten kolor jest taki mega uniwers- uniwersalny. No, wygląda przepięknie. I moi drodzy, tak wygląda skończony makijaż. Zrobimy sobie podsumowanie e, pierwszych wrażeń. Najpierw Wam powiem, zaczniemy od początku. Na twarzy mam Ingrid, był test na kanale, mega fajny podkład. I jako korektor mam dzisiaj ten z H M U, był również osobny test. Dzisiaj testowaliśmy puder z marki Essence, nowość, i podtrzymuję, że pod oczami wygląda tak jak P S Z Puff Cloud, natomiast na resztę twarzy, szczególnie tutaj na czoło, mm, jest leciutko wysuszający, ale wygląda mega ładnie. Zobaczymy, jak się utrzyma. Jest na ten moment super. Kolejną rzeczą, którą mam na policzkach, są to Becca i Bell. Już Wam mówiłam o nich na moim kanale, więc nie będziemy się rozczulać. Dwa produkty do ust. Nawilżający olejek do ust algowy numer zero trzy. Mega fajny, natomiast potrzebę dużo warstw. Ten Plumping, piękny kolor, uniwersalny. Czuć miętkę, czuć lekkie pieczenie, to trzeba lubić. Ja lubię, bardzo mi się podoba. Mega. Również dwa eyelinery. Teraz przechodzimy do oczu. Dwa eyelinery. Bardzo fajne, natomiast ym, jakby mam wrażenie, że ten kolor brązowy się lekko wytraca. Jakby lekko znika. Już nie jest tak intensywny, jest matowy. Zobaczymy, jak ten czarny. Będą jeszcze testy. Gdybyście się zastanawiali, co z moim palcem, leciała mi krew i nie mogę tego jakby doczyścić. Dwa e, cienie do oczu, numer zero osiem zero siedem, bardzo piękne, blask jest prześliczny. Baza pod e, cienie, gęsta, robi się w olejek, który zastyga. To jest coś niesamowitego. Mega boska, fajna jest. Naprawdę jest fajna. Maskara to jest hit, hit. Le- No elo, przychodzi Ewelina z przyszłości. Przerwało mi nagrywanie, wyłączyła mi się kamera. Mówiłam o Wam o tym, jak zarąbista jest ta maskara od Essence. To jest naprawdę hit, hit. I um, makijaż utrzymał się cały dzień w bardzo ładnym stanie i ten puder wyglądał coraz piękniej z każdą chwilą. Nie przesuszył mojej cery.
Rozświetlacz jakby lekko się znikał, w sensie coraz mniej go widziałam, dlatego dam mu jeszcze szansę, będę go y, jeszcze przez kilka następnych dni testować, jak on się utrzyma. Te produktów, które użyłam, z opisem krótkim macie w poprzednich minutkach tego wideo. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się już w sobotę. Buziaki. Pa. A gdybyście się zastanawiali, czemu nie było we wtorek wideo, to właśnie z tego powodu, że wyłączyła mi się kamera i nie miałam jak zmontować tego wideo. Ale jestem w czwartek. Buziaki. Pa.